Cześć wszystkim, to challenge różowe jedzenie kontra niebieskie. Dzisiaj Billy i Mabel zdecydują, które z nich smakuje lepiej. Tego nie było w planie. Przepraszam, Mabel. Dobra, ustępuję ci. Dzięki. Jaka pyszna galaretka. Oj, tylko że jest bardzo miętowa, więc teraz mam lodowaty oddech. A to dopiero. Wow, ja też chcę spróbować mojej galaretki w butelce. Jest tam tak dużo pięknych, kolorowych cukierków. Jedzenie jej to przyjemność. Jaka apetyczna. Podoba mi się. Aj, co to było? Bolało. O, chyba znalazłem coś ciekawego. Ta galaretka miętowa jest znacznie większa i smaczniejsza. O, ja cię mam szczęście. Zawsze wiedziałem, że niebieskie jedzenie jest najsmaczniejsze. Wow, co za moc! Super! O jacie, tu jest jeszcze galaretka z owoców. Mam dzisiaj prawdziwą ucztę, próbuję. Jak dużo galaretki. Och, mega pyszna. Mabel, a ty już swoją próbowałaś? Nie, i należy to pilnie naprawić. Jedna galaretka jest truskawkowa, a druga malinowa. To niesamowite połączenie. Próbuję. Jakie pyszne! Chcę więcej. Spróbuję dwa smaki naraz. O tak, tylko troszkę ciężko idzie. Ale to jest takie dobre. Podoba mi się. Skończyłam. Teraz przejdźmy do gumy. Tylko coś nie mogę jej wycisnąć. Czemu to takie trudne? Naciskaj mocniej! To przecież proste. O, jednak to nie takie proste, jak myślałem. Dawaj, Mabel, jeszcze trochę i nam się uda. Chyba wiem, co zrobić. Nadszedł czas, abyśmy użyli naszych supermocy. Moc błyskawicy, hej! Uda nam się! Tak, i jeszcze! Musi nam to wyjść. Tak, udało się! Brawo my! Super! Ta guma jest taka zabawna i fajna. Mnie już ślinka cieknie, chcę tego szybko spróbować. Wow! Niezła zabawa! <laughs> No, patrz, co można z tego zrobić. Tak fajnie się ciągnie, spróbuję. Pyszna. A tobie się podoba? Zaraz spróbuję. Okej, zaczynam. Świetna.
Patrz, jakiego balona mogę nadmuchać. Jest większy ode mnie. Ja odlatuję. Billy! Odleciałaś, Mabel! A ty dokąd? Ej! Ciebie też zabieram. Puść mnie, nie chcę! Czy jesteś gotowy na nową porcję smakołyków? Jasne, jeszcze pytasz. Już mi się spodobały przepyszne takisy. Jak miło chrupią. Ale zupełnie zapomniałem, że są ostre! O nie, pilnie muszę je czymś popić. Napój gazowany teraz mi się bardzo przyda. O, super, uratował mnie, co za ulga. Nic mi nie jest. To dobrze, bo już chcę spróbować żelkowego makaronu. Jestem pewna, że ten różowy makaron na pewno mi się spodoba. Biorę widelec. O tak. I próbuję. Wow, co za smak! Mmm. O, ale jest też wata cukrowa, świetnie. Też jej spróbuję. Bardzo słodka. Jestem gotowa zjeść to wszystko. Patrz, wyszedł mi balon. Fajnie, Mabel. A ja spróbuję ciasteczek. Świetnie. O, jakie dobre. A teraz czas na nadzienie. A? Podoba mi się. I to na maksa. Dodam też cukierków i będzie jeszcze smaczniej. Wysypuję je prosto na ciasteczko. Och, co za wyżerka! Jestem mega zadowolony. Patrz, a co tu jest? Tego jeszcze nie próbowałem. Kurczę, jak ciężko to się gryzie. O nie! To jest bardzo kwaśne. Niezły ubaw. Może potańczymy razem? Patrz, znalazłam chipsy truskawkowe. Takich też jeszcze nie próbowałam. Co za uczta. A wy jedliście kiedyś chipsy z lodami? To będzie coś! Biorę chipsy i lody i próbuję. Wow! Polecam wszystkim! To jest mega! Pić mi się chce. Okej. Popiję napojem. Pyszny. A co u ciebie, Billy? Poprzedni smakołyk był bardzo kwaśny, więc poszukam czegoś innego. Wezmę na przykład tę zabawną gumę do żucia. <laughs> Wow, jaka fajna i jaka długa! Uwielbiam gumy. Są bardzo pyszne. Mabel wpadła na genialny pomysł, żeby połączyć chipsy i lody. Ja też chcę poeksperymentować. Dodam więc do gumy syropu.
O nie! Popełniłem błąd! To jest zbyt miętowe! Billy, wszystko okej? Wygląda na to, że te twoje eksperymenty wymknęły się spod kontroli. Niezły ubaw. A póki wracasz do siebie, ja spróbuję kilku zabawnych żelkowych oczu. Mają truskawkowe nadzienie. Jakie dobre. Jak mogłam nie zauważyć pączka? Jest taki pyszny. Dodam do niego żelkowe oko i zjem razem. Podoba mi się to. To jest takie dobre. Chcesz spróbować żelkowych delfinów? Billy? No, chcę, dzięki. Są bardzo zabawne. Próbuję. Mnie też się podobają. Ja mam różowe. Zjem jeszcze. Co my tu mamy? Ja zacznę od burgera. Wygląda bardzo smakowicie. Na pewno jest pyszny. Daję mu 10 punktów. O, miałem rację, jest rewelacyjny. Och, jeszcze kawałek i jeszcze. Ale dobre. Ja też bym zjadła. Oj, przecież mam swoje różowe przysmaki. Na przykład te apetyczne nuggetsy. Podzielę je na kawałki. Jakie pyszne. Palce lizać. I kolejny. Jakie to jest dobre. Super. Prawdziwa uczta. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że twój niebieski napój jest tak samo pyszny jak mój. Też tak myślę, no to pijemy, co? To jest bardzo dobre. Zgadzam się. Bardzo mi się podoba ten świeży smak. No to co? Kolej na frytki. Tylko ten różowy sos wydaje mi się podejrzany. Myliłam się, jest bardzo fajny i wcale nie ostry. Mam szczęście. Ten sos super komponuje się z frytkami. Prawdziwa wyżerka. Ja też spróbuję mojego kurczaka z sosem. Och, jak wspaniale coś pochrupać w dobrym towarzystwie. Jeszcze nie próbowałem tego niebieskiego hot doga. Ma niebieską parówkę. Och, jaki pyszny! Patrz, tu jest jeszcze pizza. Jak mogliśmy jej od razu nie zauważyć? Ja też zjem sobie pizzę. O, jest super. Och, nie mogę się zatrzymać. O, mamy już mało czasu. Muszę zdążyć zjeść jak najwięcej niebieskiego jedzenia, żeby wygrać z Mabel. Poddaj się, nie masz szans. Ale się objedliśmy. Dziś mamy remis. Dziękujemy wszystkim, którzy dają nam kciuki w górę i subskrybują nasz kanał. Do zobaczenia. Pa, pa!